Cześć, tu TheBabeczkaa LPS i dzisiaj kupiłam sobie parę nowych pet shopów. Najpierw ten. Dwa były z saszetki, a jeden jest z blistra, z opakowania normalnego, więc tak. W pierwszym był taki katalog. O, i takie petki były. Bardzo chciałabym mieć tą sarenkę i tego koteczka. No i chyba tyle. Dobra, więc był taki katalog. I była jeszcze taka karteczka. Coś o grze, że załadować kartkę i będziesz miał pet shopa w grze, czy coś takiego. I ten. <clears throat> Karta była taka, z takim chyba elfem. A petek to jest taka wróżka. Dokładnie nie wiem, co to jest. To jest jakieś dziwne. Ale na swój sposób uroczy. Nie wiem, czy to będzie ani dziewczyna, ani chłopak. I na imię też nie mam pomysłu. Piszcie wszystko w komentarzach. Chłopak czy dziewczyna i imię. Dobra? Okej. Więc... <clears throat> A, i jeszcze możecie mi napisać, co to jest. Z drugim też były te karteczki. Nie będę wam pokazywać. Poustawiam tu sobie. Też tu. I karta była taka, z taką myszką. A petkiem jest oczywiście taka myszka. To jest pierwszy mój taki petek, który, no, jakby to powiedzieć, jest taki przezroczysty, można tak powiedzieć.
Ten też.
A, i ten też. <laughs> I ten też. Więc dla tej myszki też nie mam pomysłu na imię i płeć, więc piszcie w komentarzach. A ostatnim petkiem, którego jeszcze nie rozpakowywałam, to jest taki rekin z nowej serii. Taki rekin.
Dalej.
No, niby stara, ale jest odnowiona. No bo ten. Powiem wam, jakie były. Tego nie było, tego nie było, ten był, tego nie było, tego nie było i ten był. Więc był tylko ten i ten. Więc ja wzięłam tego. No bo ten wydawał mi się jakiś dziwny, a ten rekin jest niczego sobie. Rekin może będzie się nazywać Szarki i może będzie dziewczyną. Dobra, możecie pisać w komentarzach imiona tych wszystkich petków. Więc zaczynamy odpakowywać.
Potrzymaj kamerę. Uważaj, nie wyłącz. Okay. Dobra, rozpakowujemy. O, łatwo poszło. O. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Siostra młodsza.